Cześć, Oleksja!
Cześć!
Gdzie ty płyniesz?
Na wyspę tamtą!
A co tam będziesz robić?
Nurkować!
Co będziesz robiła?
Nurkować!
Nurkować będziesz?
Tak!
No to dobra, zabieramy widzów na nurkowanie! No super. Oliwka, co jest potrzebne do nurkowania?
Kamizelka, płetwy,
Tak. Tak, musi być kamizelka taka do morza i ona ma tu jeszcze co?
gwizdek.
Gwizdek? A jak gwizda? Tak, gwizda, no widzisz, super. I jeszcze maskę do snurkowania i najważniejsze
Tak. I mniejsze płetwy!
płetwy. Jak masz już taki sprzęt, to można bezpiecznie snurkować w morzu.
To można nurkować. No właśnie, więc teraz się ubieramy.
No to dobra, ubieramy się, nie? Pamiętajcie jeszcze, że tu są skały i trzeba mieć buty do wody, bo są ostre skały, tak?
Buty do wody. Tak.
Teraz kamizelka. Zabieramy widzów do wody. Pakujemy kamerę do obudowy i zabieramy ich do wody, tak?
Wody. Tak.
No to dobra, zakładaj maskę i ciupiemy do wody.
Tak.
I ściągamy płetwy. Dobrze, zaraz będziemy dalej snurkować. Tata ci tu pomoże. No, weź płetwy. Proszę bardzo. Maskę.
Dziękuję.
A co to się dzieje?
Krewetki mi czyszczą nogi.
Krewetki?
Tak.
Normalnie, Oliwia, krewetki nogi czyszczą.
Tak.